Siemano, z tej strony Żabol, a dzisiaj jesteśmy na serwerze The Lancelot dziesięć. To jest już kolejny odcinek na serwerach. Chcę wam, e, dzisiaj będzie takie wstępne pokazanie tego serwera, a w kolejnych odcinkach będziemy już sobie nagrywać odcinki. Więc bez zbędnego jedziemy. Dobra. Jak widzimy, to jest taki górny spawn, jest zbudowany bardzo fajnie. Ender chesty. Dobra, tu idziemy. Tu mamy dolny spawn. Yy, bardzo mi się podoba ten spawn ogólnie. Jest bardzo fajny. To serwer jest yy, S G, a zarazem, hmm, jakby to powiedzieć, taki survival, bo normalnie zdobywa się surowce. Tutaj mamy właśnie S G. Na razie mamy tylko dwa S G, bo ten serwer jest już od dopiero od wczoraj w sumie. Więc tak, tutaj poza tym już, jak widać, można sobie wszystko tutaj robić. Jest, jest co? Taki survival. Yy, tak. Więc yy, będą robione... O, no Lancelot do mnie napisał siema. No. I tak. Tutaj, tam dalej ktoś sobie budował, nie wiem. Yy, no, więc tak. Idziemy teraz na działki. Wczoraj yy, to... Idziemy, na, idziemy zaraz na działki. Ogólnie tutaj bardzo ładnie wygląda wszystko, ładnie, pięknie, tak powiem. No i tutaj mamy działki. One są dopiero od wczoraj, w sumie od paru godzin, bo robiliśmy wczoraj to do godziny, nie wiem do której, ale one będą jeszcze dopracowane, będą lampy, będą yy, różne tego typu akcesoria. Właśnie tutaj jeszcze dróg nie ma porobionych, ale serwer zapowiada się bardzo fajnie, więc serdecznie polecam. Yy, będziecie mieć link w opisie, yy, będziecie, Boże, I P serwera będziecie mieli w opisie. To ja się z wami żegnam. Cześć!